Witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym to poszedłem do Ikei i się zgubiłem. Jestem na drugim koncie, więc nie wnikajcie. I szukam swojego pierwszego konta. Jak wiem, to też dziwnie brzmi. Tylko odkryłem to. Że sprzedawców da się bić. O. Bo zbudowałem się kajś tu. Podaj coś do jedzenia. Są chipsy. Są i to bardzo dużo. Wybudowałem się w sobie kajś przy takim wielkim budynku, więc powinno być dobrze. Wezmę pączka sobie, bo pączek dużo daje. Pączek. A to jest nawoływanie. Nie ma co się, to się może przydać nawet. I tu odkryję jeszcze. Czy mogę podnieść sobie na przykład taki kibel? I ciepnąć. Nie wiem po co. To chyba, że w te SCP-aki można rzucać. I sobie taka fajna ta wersja na telefon. Czekaj. Taki. <coughs> Jestem na save'ie.
Ale w bazie musi być piękny The Rock. Najpiękniejszy obraz, jaki świat widział. O menu. The Rock. A to jest zniszczone. The Rock to naprawi. Wspaniale naprawione przez The Rocka. Mechanik. No to coś było. To to też wezmę. Janusz totalny. Za darmo to biorę. Kto wie, o co chodzi, ten wie. Uuu.
That was easy.
XD. Co to było? Woda. I chipsy. Donut. Także ta postać nie była aż tak głodna, no i chyba. Jak na drugie konto, to ale na pierwszym to się trzymam. O nie, nie zrobiłem metody mojej. Moja metoda w tej grze to taka, że już wziął. Właśnie. To jest moja metoda. Trzymanie lampki na odległość. Bo to oświetla przy okazji i No i w ogóle napiszcie, czy będziecie chcieli, żeby wrócił do Plants vs Zombies. Bo usunęło mi się całe konto, całe konto! No i to mnie teraz niepokoi. Oj, w ogóle ciekawe, kto się będzie śmiać, jak zobaczy mój outfit. Ciekawe, czy zdążę znaleźć swoją bazę. Niedaleko już do niej. Ale ładne. Robi wrażenie. Będziecie się śmiać też z bazy, którą zbudowałem. W tym zakręcie chyba będzie trzeci słupek. Tak. Umarłem pięć razy. Nie musicie mówić, to nie jest, to jest bardzo dużo.
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
Zostaw mnie, dziadu. Szaleństwo mnie nic atakuje. I dobra, może to być trochę dalej. To jest najdłuższa gra, w jaką można grać na Robloxie normalnie. Gościa tam przyczepiło. Tak, i to już jest niedaleko. Ale dużo uzbierałem przynajmniej przedmiotów. Więc chyba aż tak źle nie jest. A może przecież położyć przedmiot?
Wiem, że to chyba buguje, ale no.
The store is now closed. Please exit the building. The store is now closed. Please exit the building. Excuse me. The store is now closed. The store is now closed. The building. Please exit.
Na pomoc.
Excuse me. The store is now closed. Please exit the building. Excuse me. The store is now closed. Please exit the building. Excuse me. The store is now closed.
I to jest creepy jakby.
Excuse me. The store is now closed. Please exit the building.
To RP XD. To jeszcze następny zakręt. A jak już to będzie ten zakręt, to już ostatni.
Excuse me. The store is now closed. Please exit the building.
Tak, to chyba była ta droga.
Excuse me. The store is now closed.
Oby to było tu. Mi się nie chce iść całą drogę jeszcze raz, bo się okazuje, że nie mogę wejść do czyjejś bazy na innym serwerze. Tak, już jest. O, w ogóle. W ogóle tu się da i wziąć ten obraz. Jestem. O, w końcu. I tak. O, tu będzie odznaka naszego pięknego fortu, który... No. I dowód, że to jestem ja?
Pokażę się teraz. A co ja mówiłem o wielkich zapasach? Znaczy się tu. I tak się prezentuje moja baza, która to nie prezentuje się zbyt jakoś mocno, ale przynajmniej ma dużo żarcia. I to jest tu naprawdę wiele. A jak znalazłem bazę, to chcę sobie poeksplorować. Bo jak grałem, to mnie ciekawiło, co jest tam. I hop. Jak ja mam tam wskoczyć? Na sprincie. Proszę bardzo. Hop. Oj, jeśli wszystko pójdzie dobrze, to jest szansa, że na tym kanale pojawi się gra o nazwie Subnautica. I w sumie ktoś tu ładną bazę stworzył. Tylko może za 4 miesiące. A wtedy nie wiem, czy ja będę nagrywał. O, spadł do niczego. Przynajmniej będzie miękkie lądowanie. Chyba że ktoś leci na karton. No i tak się by prezentował odcinek z... Jak się to nazywa? A, z gry o nazwie SCP 10 3009 czy 8? Gra o nazwie SCP 9 3008 3000. No i tu czekać też swoją przyjaciel. Te. Jakie dziwnie wyglądam. To ta baza zostaje zarezerwowana dla kogoś, kto tu przyjdzie.
No to tak się tu skończy odcinek. To nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i suba z dzwonkiem, a ja z Elotkiem się żegnamy. Nawet na moim koncie długi zaczęły skakać. To nała.